Większość ludzi nie potrafi utrzymać pieniędzy, nawet jeśli wpadną im prosto w ręce. Nazywają mnie Wiet. Prowadzę misję Serafin, projekt, który ma jedno zadanie: obudzić świadomość człowieka i przywrócić naturalną wolność, zdrowie i siłę. Misja Serafin to droga przez wiedzę, którą system przemilczał, połączona z realnymi narzędziami do odzyskania zdrowia, mocy i niezależności. Według Eckera każdy człowiek ma swój własny wewnętrzny schemat pieniędzy. To jak finansowy termostat, który ustala, ile jesteś w stanie przyjąć i utrzymać. Jeśli twój termostat jest ustawiony nisko, możesz zdobyć duże pieniądze, ale bardzo szybko wrócisz do swojego starego poziomu. Widać to u ludzi, którzy wygrywają na loterii. Dostają ogromne kwoty, ale nie mają wewnętrznej zdolności, żeby je utrzymać, dlatego większość kończy w tym samym miejscu co wcześniej. Odwrotna sytuacja jest u osób, które same zbudowały swój sukces. Jeśli stracą majątek, odbudowują go, bo mają inny sposób myślenia, inne nawyki i inne przekonania o sobie. To są ich korzenie, a owoce zawsze wyrastają z korzeni. Jeśli chcesz zmienić rezultaty, musisz najpierw zmienić to, czego nie widać, swoje przekonania, swoją energię i swoją świadomość. Jeśli czujesz, że ten materiał jest wartościowy, polub, skomentuj, udostępnij go. To pomaga temu przekazowi dotrzeć do kolejnych osób, które tego potrzebują. Jeżeli chcesz wzrastać i budować swą finansową wolność, to wejdź na ścieżkę misji Serafin. Zaangażuj się, a dowiesz się, jak możesz poprawić swoją sytuację finansową przez działanie na rzecz poprawy świadomości ludzi. Nie czekaj, wejdź na moją stronę internetową w w w kropka krzysztof mrozek kropka com i poznaj misję Serafin. Link znajdziesz w bio lub w opisie. W tym materiale to na tyle. Zdrawiam i do zobaczenia w kolejnym.